Jaką wartość edukacyjną ma akcja Poruszamy Polskę? Czego szkoła chce nauczyć dzieci?
Nasza szkoła kładzie bardzo duży nacisk na edukację zdrowotną. To jest już kolejna z naszych, kolejne z naszych działań, które poświęcamy zdrowiu uczniów. Robiliśmy przesiewowe badanie wzroku, nawiązaliśmy współpracę z kliniką leczenia, z kliniką, przepraszam, diabetologiczną z Białegostoku, która robiła przesiewowe badania w kierunku cukrzycy u młodzieży, a teraz nawiązaliśmy współpracę z Kliniką Leczenia Otyłości Leszka Klimasa z Warszawy. Klinika Leczenia Otyłości prowadzi taką ogólnopolską akcję, która nazywa się Poruszamy Polskę. Przyjeżdżają do Polski, promują prawidłowe postawy w zakresie odżywiania, ruchu. Robią to w formie takiej bardzo nowoczesnej, bardzo ciekawej dla uczniów. No i oczywiście jest twarz bardzo znana, która tą akcję promuje. Czekamy właśnie w tej chwili na Filipa Chajzera.
Czy przyczyniła się Pani do stworzenia filmu? Jakoś motywowała dzieci, pomagała w tym? Czy to raczej jest zasługa samych ich, że tak się mocno przyłożyły do tego projektu?
Sam film, który jest zaproszeniem do, pro, do projektu, do programu, jest oczywiście dostępny na naszym Facebooku, można go obejrzeć. Natomiast sam film, dzie, dzieci same by nie stworzyły tego filmu, ponieważ film jest naprawdę bardzo, bardzo wysokiej jakości, zarówno takiej merytorycznej, jak i technicznej. Za stworzenie tego filmu odpowiada klasa trzecia D razem ze swoją wychowawczynią, panią Magdaleną Gorzęba, a ja ich wspierałam jak tylko mogłam.
Projekt Poruszamy Polskę. Z czym jest związany, czego dotyczy, skąd wziął się pomysł i kto był jego pomysłodawcą?
Pomysłodawcą byłem ja i Leszek Klimas, czyli założyciele Efektu Klimasa. Działamy po to, żeby zmienić schematy, niestety, które rujnują życie polskich dzieciaków. Polskie dzieci tyją najszybciej w Europie. Takie są dane. I sobie myślimy często o Stanach Zjednoczonych, że tam są o, sami grubi ludzie i my nigdy tacy nie będziemy. Nie, guzik, prawda? Dokładnie tam zmierzamy. I akcja Poruszamy Polskę ma dwa znaczenia. Po pierwsze, tak poruszamy w sensie myślenia. Mówimy o tym, że nawet w wodzie dzisiaj, którą kupujemy pod znaną nazwą woda smakowa dla dzieci w sklepie, nie? Wydaje się woda. A tam już jest wrzuconych siedem łyżeczek cukru w wodzie.
W związku z tym cukier jest pierwszym tak naprawdę twardym narkotykiem. Zabierz dziecku cukier, a zobacz, co się będzie działo. Normalnie jakbyś egzorcyzmy odprawiała na kimś, nie? W związku z tym poruszamy Polskę w dwóch znaczeniach. Najpierw w myśleniu, ale również w ruchu. To, co dzisiaj robimy, to będzie najpierw właśnie pogadanka o tym, co jest, czego nie jest, na, na co uważać, a potem robimy trening. Leszek jest mistrzem świata sylwetki atletycznej, w związku z tym o ruchu i o żywieniu wie dosłownie wszystko. Ten projekt wziął się stąd, że otworzyliśmy klinikę, która osiągnęła bardzo duży sukces, że tak powiem, komercyjny na rynku. Natomiast wiemy, że tą jedną małą kliniką e, i z naszym zespołem nie uzdrowimy Polski. Natomiast chcemy podziękować troszeczkę za ten sukces, który dostaliśmy, dlatego wsiadamy w samochód, wybieramy takie miejsce na przykład jak to i przyjeżdżamy po to, żeby tutaj osiemset dzieci na nas podobno czeka, żeby opowiadać o tym właśnie, jak żyć zdrowo i długo.
Uświadamiać.
Uświadamiać, to jest dokładnie to słowo.